Witamy. Panowie, upały, gorąco, ale wypuścimy naszych cwaniaków na gwizd. Widzieliście, panowie? Już zaczynają mi młodziaki chodzić. Niektóre. Bo weteranie już zaczynają górą.
Czaposz też.
Czaposz troszeczkę już też. O, młodziaki jak dają po weteranie. Dopiero wyszły na dach i już górą chodzą.
Przepraszamy za te dźwięki w tle, ale robota jest. Także. Wykluły się, panowie, kolejne weterany.
Wykluły się, wykluły. Będzie lotowanko.
Łapciaty się zerwał.
Łapciaty? Dobrze, niech chodzą.
Pa, taki upał, że się chodzić nie chce.
No im się nie chce. Wczoraj chodziły, prawie zrywały się w kółko. No gorąco jest bardzo.
Ale
Komu by się chciało chodzić? Ale chodzą górą. Jeszcze młodziaki ściągają. O, i patrz, i ciemny chodzi.
to już dawno powinien. Czy to jest ten w koronie, czy ten zwykły?
Zwykły.
A.
Czaposz jeszcze za młody, żeby chodzić. Młodziaki to chodzą. Panowie, tak nie będzie, no co?
Tata chce te młode ganiać. Nie wiem po co. Babcia to od razu na budę siada.
Ale młodziaczki dają.
Jest za gorąco. Ale młodziaki dają, dają, patrz, zobacz. Coraz więcej, jeszcze chyba z 15 jest gołębników, tych młodziaków. Jestem ciekawy, co po weteranie te młode będą potrafić.
Tu za 2 dni nalot.
Tak, no tak, gołębie dopiero wyszły na dach, chodzą jeden dzień i na loty 2 dni. One, że już górą chodzą, to już jest dobrze. Dopiero wyszły na dach. Zobacz, jak górą chodzą. Mieliśmy wziąć na 30 Budapeszta syna od kolegi Andrzeja z Elbląga i tego mojego, co wrócił 15 km linii prostej. Ale jest za gorąco, nie będę ich męczył, tych gołębi. Poczekam, aż będzie chłodniej. Nie ma sensu ich męczyć. Na takie upały. Będziemy walczyć dalej. Zobaczymy, czy 30 wrócą.
Za duży przeskok chyba.
Mój to wróci, a twój to ja nie wiem.
No a kogo był pierwszy ostatnio?
A ostatnio który był? Twój?
No zobaczymy na odległości będzie.
Po 5 godzinach wrócił, a mój był pierwszy. No i co?
Tak, tak. A twój kiedy był?
A mój przyszedł szybko, 15 minut później. To co się stało?
Tak.
Nie przekonasz, który wróci 30.
Jeszcze żaden nie wróci, a ty ten.
No to ci udowodnię, że mój wróci. Pa młodziaki jak z nimi chodzą, zobacz, zobacz, zobacz. Jak się nauczyły. No i to jest nauczenie młodziaka. Tak ma chodzić. I na budę. Bo jak nie, to zaraz będzie wywózka. Jest za gorąco.
No jakiś pocztowy.
No. Ale podobają mi się te Budapeściki, fajnie chodzą. O, mamy już pocztowego obcego, jakiś biały.
No patrz.
Co to jest?
Chyba zmęczony. Pić mu się pewnie chce.
No zobaczymy, jak te młodziaki siądą. Czy na budę? Teraz zobaczymy.
A co to za Budapeszt tam?
Jak te młodziaki, ale patrz, wytrzymują z gołębiami dłuższy czas. Widzisz? Jak nauczysz, tak masz. No i to jest młodzież. Młode gołębie. Ile one wyszły już na dach? Ze 3 dni temu? 4?
No.
Już górą chodzą.
To nasz Budapeszt?
I patrz, wytrzymują z tymi starymi, zobacz. A?
I pa, jeszcze chodzą w taki łuk. No ja ludzie, no. Zdrowe gołębie. To i chodzą. Patrz, patrz, patrz co robią. <laughs>
Nic już nie widzę, czy ich widać, czy nie.
Młodziaki siadać, młodziaki. No jeszcze dam im ze 3 tygodnie tym młodym, po weteranie. I zaczniemy ich lotować. Zobaczymy, czy się wda do ojca się wdały, czy nie. Ten wyszwan ala chodzi. No co oni dzisiaj już? Za gorąco siadać. Zaraz im zrobię kąpiel. Niech się wykąpią. Opa, młody już nie wytrzymuje, młody jeden. Przyklepał.
No tak, będę chodził z nimi jak stary.
Młodziaczek już sobie schodzi. Jeszcze są za młode. Siadaj, siadaj. Siadaj na budę. Zobacz, siądzie na budę?
Pierwszy raz może nie siąść.
Siądzie na budę. Gdzie? Na budę? Patrz jak pięknie. Zobacz. <laughs> Ale to nie jest po weteranie. To są z tych drugich.
Nie, jeden siedzi. Ten chyba kończaty.
Nie, nie, z weteranem chodzą w górze, a to są te po innych. Ale patrz jak ładnie siadł na budę, widzisz?
No.
Nie ma dachów.
Co tam pocztowy tak się przyplątał?
No zaraz siądzie. Dobra, bo zaraz te młode już siadać, siadać. No tak, oni teraz ci siądą na pewno. Dawać dzieci, schodzić. A te młodziaki wytrzymały są. No jasny na swoją budę.
Nie?
Nie, <laughs> nie.
No bo krata jest otwarta, no to jak?
Dobrze.
I za mały ten jest. Jakby ten podjazd taki.
No siadać. Im nie przeszkadza gorąco.
No zobaczymy, czy będą zjadć, czy nie.
Nie będą ziać. Co będą ci ziać? Dostają witaminki, dostają wszystko, to co? No jest gorąco, jest. No już, dobra. O patrz, a po weteranie jeszcze z nimi trzymają się.
Powinny być na buzie, a ich nie ma, no to muszą chodzić.
Chodzą górą.
9 minut już filmu. Mieliśmy, tata mówi, nagramy z 3 minuty. A tu 9 minut już chodzą.
No moja wina, że tyle chodzą. Myślałem, że jak będzie gorąco, to będą 2 minuty i siądą, bo przecież jest za gorąco.
No i co? No można sobie kawę zrobić i posiedzieć, popatrzeć. No co on? Ja stoję na słońcu i mi gorąco, a to chodzi górą? Schodzić. Chodźcie na mieszankę. Jak tam?
O, Budapeszt może ściągnie.
Samic. To łapciata.
One dawno nie chodziły chyba. Patrz, ale jasno wytrzymuję z nimi. To samica czy to druga samica?
A ja wiem, który to.
Patrz, kolejny pocztowy.
Może samiec.
Nie, samiec chyba siadł.
Nie, no bo jedna jest na jajkach.
Albo samiec, albo samica chodzi.
No siadać. No patrz. I co one pogłupiały dzisiaj? I młode mają. Co to za ciemny? Co to ma być?
Może jakiś obcy.
Ty, może obcy jakiś, naprawdę. Albo to młodziak nasz, ten czarny. Bo go nie, młody siedzi pod kratą.
On nie poszedł tam z samicą chyba?
Nie, młodziaki już po weteranie zmęczone, niech siadają.
Mam, panowie, zdjęcia, jak się wykluły dopiero po jednym dniu, czy tam po dwóch. To pewnie damy posta, jak teraz wyglądają, a jak wyglądały, jak się wykluły.
No ciekawy jestem, czy będą tak szły jak weteran. To jest zapytanie. No nie wiadomo, czy się...
Jak nauczysz?
O, patrz, no siadać. Samica siadła, łapciata. Padnie.
One nas budą i nie siadają.
Ale po weteranie wytrzymałe te młode. Naprawdę wytrzymałe są. Po weteranie ta.
Teraz siądą.
Teraz siądą. Młodziak, zobacz, jeden jest, drugi jest. Patrz, patrz. Jak jeden na budę. Żaden na da. Nawet młodziaki. Dobra, do usłyszenia.